Siemanko wszystkim. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Piona. Jesteśmy na Czechowicach, niedaleko Gliwic. Tutaj, gdy byłem małolatem, imprezowałem. Bardzo, bardzo mocno imprezowałem. Zawsze jeździłem tutaj ze starszymi kolegami i koleżankami. Kiedyś też tutaj, pod namiotem, gdy otwierałem konserwę, bo chciałem się napiąć, konserwa była otwierana takim kluczykiem dookoła. Chwyciłem dwoma palcami i poszedłem w górę. Myślałem, że nic sobie nie zrobię. Otworzyłem oczywiście tą konserwę i okazało się, że poprzecinałem sobie grubo, grubo bardzo dwa palce. Wszystkie dziewczyny zaczęły piszczeć. Mówię, dlaczego piszczycie? A one, palce, palce. Ja mówię, co palce? A one mówią, że sobie porozcinałem. No i z takim starszym kolegą wtedy pocięliśmy walczyka kawałek wyżej z Kamasza do Pyskowic. Dotarliśmy do Pyskowic na pogotowie. Tam mi poszyli te palce. No i wróciliśmy z powrotem. Gdy wróciliśmy z powrotem, okazało się, tutaj był taki jeden starszy kolega i terroryzował taką dziewczynę w namiocie. Terroryzował, prawda? I ona tam piszczała. W końcu też ze starszym kolegą poszliśmy tam, zaczęliśmy go uspokajać. On powiedział, że nas pobije. No i obiliśmy go, wygoniliśmy go i mój starszy kolega przejął jego, jego pannę. Tutaj może przejdziemy się po tych Czechowicach. Pokażę wam, jak one w ogóle wyglądają. Tutaj może pokażmy, kolego, dół. Pokażmy tą wodę. Naprawdę wiele, wiele wspomnień. Tutaj, tutaj mam też pierwsze takie moje wspomnienia z tym jeziorkiem. Są takie, że przybyliśmy tutaj z kolegami, jak miałem jakieś osiem lat. No, może nawet nie, może siedem. I przyby... A może, a może dziesięć, no <laughs> nie pamiętam tego dokładnie, ale wyglądało to w ten sposób, że byliśmy tutaj z kolegami i wracaliśmy, wracaliśmy do domów i przebiegałem ulicę. Moi koledzy byli już po drugiej stronie, ja spotkałem jakiegoś kolegę, przebiegałem przez ulicę I potrąciło mnie wtedy auto. Potrąciło mnie wtedy auto. Pokatulałem się trochę. Wiem, że w aucie była rozbita szyba i trochę wgnieciona maska. Pan zapytał, co mi się stało. Ja mu powiedziałem, nic, jedź. Wsiadłem do autobusu, byłem tylko mocno potłuczony. I chodźmy, chodźmy, pokażmy, pokażmy ten ośrodek tutaj wszystkim. Tutaj tak samo oczywiście były wspinaczki po drzewach. Były skoki z drzew do wody. Naprawdę dużo wspomnień. Dyskoteki tutaj tak samo były. Kolega mi nawet przypomniał dzisiaj, bo było tutaj dużo dyskotek. Było tutaj zawsze hucznie. I przeważnie Gliwice się biły z Pyskowicami. Wiadomo, że wszystko do czasu. Po czasie, po czasie Gliwice z Pyskowicami sztama. Widzicie, tam są kampingi. Po drugiej stronie są, tam dalej są domki. Tutaj teraz jest plac zabaw dla dzieci. Są też ścieżki zdrowia dla dzieci. Kiedyś tych ścieżek nie było, ale kiedyś było tutaj hucznie, wesoło. Wiadomo, że tak samo było tutaj wiele kradzieży i różnych afer z młodymi dziewczynami i z młodymi chłopakami. No teraz tutaj nawet widać jakiś stół ping-pongowy. No. Tam, tam gdzie teraz są domki, tam po drugiej stronie, tam też, tam też powiem wam, że jest siłownia. A tutaj jeździłeś, kolego? Jeździłeś tutaj za dzieciaka?
Jeździłem, jeździłem. No nie już za takiego dzieciaka, bo jeździłem, jak to już wiesz, było gdzieś tak siedemnaście osiemnaście lat, nie?
Mhm.
szesnaście. Przyjeżdżaliśmy tu z chłopakami na dyskotekę, nie?
No. Tutaj, tutaj idziemy, idziemy i tutaj jest właśnie ścieżka zdrowia. Ścieżka zdrowia dla dzieci.
Naprawdę tutaj, tutaj dzieci dużo, dużo robią. Dzieci mają frajdę, zabawę. Też polecam, żeby rodzice zabierali tutaj dzieci. Mają jak się pobawić, prawda? Zabierałeś tutaj dziecko?
Nie.
Nie? No ale super, prawda?
Super, super, no.
Ja myślę, że, że będziesz zabierał tutaj dzieciaka, co?
No.
To miejsce jest ekstra, nie? Tutaj była kiedyś stadnina koni, nie wiem, czy pamiętasz? Nie wiem, czy dalej jest. Pamiętasz?
Pamiętam, była, no, ale to już chyba nie ma.
Tutaj w tym miejscu była, nie?
Tak.
Tutaj klimat, klimat cały czas taki sam, nie? Cały czas było grane tutaj w siatkówkę, piłkę nożną. Cały czas coś się działo. I dalej cały czas coś się dzieje. Yy, nie wiem, nie wiem, czy pamiętasz, tutaj też się utopił taki kolega, który był ratownikiem. Który był ratownikiem, yy, płetwonurkiem tak samo.
Nie. Wiem, o kim mówisz chyba, ale to ja nie wiem, czy on tutaj się utopił, wiesz?
Tutaj, tutaj.
Tak?
Tak i nie pamiętam.
Ale co, nurkował?
Nie... Słucham?
Nurkował czy?
Nurkował. No i utopił się. Nie pamiętam dokładnie, kiedy to było, ale wiem, że na pewno tutaj.
Muszę znaleźć krzaki po prostu i chuj.
O, jakie, jakie boiska porobili, prawda? Kiedyś takich nie było. Teraz jest o wiele ładniej. No. Tutaj dzieci mają salon gier. Lody żeśmy jedli przed chwilą, były dobre. O, jakie niebo piękne, nie? No i tutaj zbliżam się do zalewu. To jest chyba zalew, prawda? To nie jest dokładnie jezioro.
Jezioro chyba. Tak mi się wydaje, nie wiem.
Ale widzisz? Patrz. Tyle, tyle lat tutaj jeździłem. Znowu tutaj przyjechałem i do tej pory nie wiem, czy to jest zalew, czy to jest jezioro. Ale warto to sprawdzić, prawda? Bo Skoro o tym mówimy, to niech ktoś będzie mówił, że nie mam żadnej wiedzy na ten temat, nie?
Dokładnie.
Czechowice koło Gliwic, to zalew czy jezioro?
To mapa okolicy. Czechowickie, Gliwice.
Tak, jezioro. Miałeś rację, kolego. No. A tutaj, tutaj tak samo jest miejsce, gdzie będę morsował. Morsowałem. Morsowałem w tamtym roku, w tym też będę morsował. Nie wiem, czy kolega morsował już. Morsowałeś kiedyś?
Nie.
A jak uważasz, dałbyś radę? Dałbyś radę, nie?
Pewnie.
No.
Wszystko siedzi w głowie, Janek.
Dokładnie tak. No i tutaj gdzie jeziorko? Prawdopodobnie ten kolega, który się tutaj utopił, prawdopodobnie utopił się gdzieś z tej strony. Tylko że nie pamiętam, jak on się nazywał.
I to na dole, na dole
Wiesz, o kim mówię, nie?
Domyślam się, no tak.
No.
No, jeżeli to on był płetwonurkiem zawodowym, to tak.
Tak.
No to wiem, o kim mówisz.
Tak, on tam sobie kupił jakąś B M K E trzydzieści sześć albo E trzydzieści dziewięć i zarobił parę złotych.
To ja powiem panu.
No i się utopił tutaj, nie?
No i wziął i się utopił, no.
No. A co ty powiesz o tym miejscu?
Miłe wspomnienia.
Z czym ono ci się kojarzy?
Bardzo miłe wspomnienia mam z tego miejsca.
Na pewno dużo kobiet, co?
Nie, no bez przesady. Fajne imprezy z chłopakami z Gliwic, wiesz. Bijatyki za mało lata.
A jeździłeś tutaj też na dyskoteki?
No jeździłem, jeździłem. Właśnie myśmy tu przyjeżdżali, wiesz, paczką, nie? Z Gliwic.
No, no, no.
No nie no, <laughs> miejsce, miejsce jest naprawdę super, nie? Bujek, bujek, bujek tutaj nie pamiętam ile było. Wiem, <laughs> wiem, że raz skakałem do wody, to po łokcie się zakopałem w piasku, ledwo co wyszedłem wtedy. Prawie się utopiłem. Po prostu mój skok był, był za bardzo na szczupaka i wbiłem się w piasek. Ani nie połamałem sobie rąk, ani nic. Tutaj, tutaj, tutaj też miałem no, parę, parę spotkań z moją pierwszą kobietą, z Katarzyną. Nawet pod namiotem żeśmy razem byli. No, tutaj, tutaj żeśmy zaczęli rozmawiać o byciu razem, o dziecku nawet żeśmy rozmawiali, ale tutaj nie było robienia dziecka jeszcze, bo wtedy mieliśmy po szesnaście lat, no, przytulaliśmy się, jak mieliśmy po szesnaście lat, później jak żeśmy mieli po siedemnaście lat, zaczęliśmy pomieszkiwać po cichu razem, no i bywaliśmy razem, mieszkaliśmy razem na weekendy, a w tygodniu ona mieszkała u siebie, a ja u siebie. Ona z rodzicami, ja z rodzicami. I pewnego dnia, gdy ją odprowadzałem, to już opowiadałem wam o tym, co się stało. I tak trafiłem pierwszy raz do Z K.
A w którym roku to było, jak z nią tutaj przyjeżdżałeś?
Boże, miałem siedemnaście lat? szesnaście, siedemnaście lat, kolego.
Ale rok, który to był. Ja nie pytam, ile miałeś lat, tylko rok.
No musiałbym się, musiałbym to policzyć, bo, bo ja tylko pamiętam, ile miałem lat.
No to policz, bo to wiesz, bardziej ludzi interesuje na przykład, który to był rok, rok, nie?
A rok, który był? Inaczej, może ciebie w tym momencie bardziej interesuje, bo ja, wszyscy wiedzą, ile miałem lat i każdy sobie to może policzyć, prawda? Bo skoro miałem szesnaście lat,
Ale jak tobie się nie chce liczyć, to widzom może też się nie chcieć liczyć, no.
aha, no to było pięćdziesiąt, to było czterdzieści trzy lata temu, nie? czterdzieści trzy i czterdzieści dwa lata temu.
Czyli osiemdziesiąty pierwszy, osiemdziesiąty drugi rok, tak?
Dokładnie tak.
Ty jeździłeś tutaj troszkę później, nie?
No tak, no ja jeździłem tutaj w, w dziewięćdziesiątych latach, nie? Końcówka lat dziewięćdziesiątych.
No.
Znaczy końcówka, tak dziewięć pięć, dziewięć sześć.
Pokaż, pokaż wszystkim, jakie niebo jest piękne dzisiaj.
Pokazywałem już.
Właśnie, właśnie to. Ta czerwień jest piękna. No i ja tutaj, ja tutaj bywałem w osiemdziesiątych latach. W siedemdziesiątych bywałem tutaj jeszcze z rodzicami, a moi rodzice, przypuszczam, że bywali tutaj już w pięćdziesiątych latach. No. Przecież niedługo, niedługo po wojnie tutaj bywali. Moi sta- starsi bracia tak samo. Lata sześćdziesiąte tutaj już na pewno spędzali. No, dużo wspomnień. Fajne miejsce.
No ale powiedz jeszcze jakąś anegdotę, no bo mówiłeś, że masz tutaj dużo, a ty nic nie opowiadasz, tylko no dawaj jakieś coś, nie wiem, z dyskoteki, coś z jakiejś
Jakąś, jakąś anegdotę. E, tak samo e, z takim starszym kolegą Andrzejem jeździliśmy tutaj z dziewczynami. E, i był kabaret, bo dziewczyny były naszymi rówieśniczkami w sumie, no ale byliśmy dzieciakami i ich matki przyjechały i awanturę nam tu zrobiły. Nic żeśmy z nimi nie robili, prawda? Ale była awantura. Dlaczego, dlaczego te dziewczyny są z nami, nie? Yy, poznałem, poznałem też taką dziewczynę kiedyś z Zabrza. Nawet dwie dziewczyny. Przyjechaliśmy tutaj, imprezowaliśmy tutaj. Było naprawdę fajno. Zawsze, zawsze było fajno. Ja nie będę opowiadał, kto to był, ale było super. No i, no i wam jeszcze mam opowiadać. Jeżeli będziecie gdzieś niedaleko Gliwic tutaj, to polecam wam to miejsce. Są tutaj domki, przy domkach jest siłownia. Możecie tutaj mile spędzić czas. No to tyle. Pozdrawiam serdecznie i piona.